Witam wszystkim serdecznie. Dzisiaj muszę coś powiedzieć. Ja dużo razy oglądałem coś fajnego, nie? I dlatego oglądam fajny film. To nie będzie ta litery, nie będzie gry. Uwielbiam oglądać, lubię walkę, lubię muzyczkę łychać. Te strzelanki, pijemy, walka. Dlatego ja nie drukowałem tego. Oto. Co my wziąłem? Właściwie to jeszcze nie koniec. Jestem Dawid. <laughs> Mój kanał YouTube Dawidadb. I dziękuję za oglądanie. Jakiś różny filmik, muzyczka, gry, podróżny, vlog. Za łapy w górę, bardzo dziękuję. Komentarz. Wielka brawa, człowiek trafia. Dobra, to jestem gotowy. Dzisiaj będziemy oglądać film całkiem odcinki, nawet do 1 tu, aż do 12 odcinki. Nie ma czegoś dziwnego, ale tylko krótki film. Ha, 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 ha. Oto ja drukowałem. To będziemy oglądać film Madness Zoba. Zajebisty obraz, prawda? Trochę chyba ośnałem, ale nieważne. Teraz będziemy oglądać filmik. Teraz będziemy szalejemy. To będziemy oglądać.
To jest szaleństwo. Chyba, że jest oto złotego. Beda pieswa, pieswa. Jakie piękne uśmiechy. Jestem dobry fotograficznym, ale jeszcze nie koniec. Bo niedługo pójdę na kurs fotograficzny. Będzie zaliczony i też będzie super. Wyda, przepraszam, że siebie dokuczam. <laughs> No co, będziemy oglądać. Za chwilę włożę tylko. Pyk. Dobra. I co, oglądamy, co będzie działo. To będzie tytuł Madness Combat, takie szaleństwo bojowe. Let's go, be. Ej, uważaj. Madness Combat 1. To mu się podoba muzyczka. Co będzie działo? Ej! O, si! Ała! Bolało. Ohohoho! Trzyma i rzuca ją plecy. Rzuca granat. O, si! Co to jest? Anioł? Wygląda jak zombie. O kurczę, co tam się dzieje? Wykurzone się walczyć. <laughs> Jaki szybki. O kurde, wygląda jak Tomb Raider. I tamtego dnia nasz bohater zabił 30 ludzi. O kurde, samemu nie dam rady. No nie ty.
A później przyznał, że dobrze przy tym bawić, dokładnie. Właściwie jeśli dwie osoby, jeśli liczy sobie. Także ciekawy film, bardzo ciekawe. Ja właściwie oglądałem od 12 lat. Gra silne, czemu nie? 12 lat, ja się kręci. Zadam się je, ale naprawdę mega, mega, mega filmik też. Ciekawy filmik, nie? To chyba to wszystko. Kolejny widzimy się odcinki druga część. Będzie akcja. Naprawdę super muzyczka. Jeśli chcecie muzyczka, to napisz mi komentarz i zapraszamy serdecznie. Bardzo dziękuję za oglądanie, za proszę zostawić łapę w górę i subskrypcję. Zapraszamy serdecznie. Pozdrawiamy was wszystkich.